Witam serdecznie, witam w nowym roku. Dzisiejszy live oczywiście dotyczył będzie upadłości konsumenckiej, no i jak pozbyć się problemów finansowych w tym nowym roku. Zupełnie na spontanie wpadam dzisiaj o tej godzinie, o tej godzinie nigdy jeszcze nie robiłam live'ów, z tym, że mówią, że spontany są najlepsze, no i trzeba przełamywać te bariery, a więc na dzień dzisiejszy chciałabym Państwu powiedzieć, jak to wygląda, czy coś się zmieniło w tym nowym roku, jeżeli chodzi o upadłość konsumencką. Chciałabym cały ten live zapisać na YouTubie, a więc te osoby, które nie zdążą go odsłuchać, nie mogą dzisiaj dotrzeć, będą mogły przyjść sobie do mnie na YouTube'a i po prostu go odsłuchać i dowiedzieć się, co nowego w naszych upadłościach. Jeżeli ktoś z Państwa ma jakieś pytania dotyczące upadłości konsumenckiej, proszę je pisać. Ja spróbuję, postaram się yy, odpowiedzieć Państwu na pytania. Drodzy Państwo, jeżeli zastanawiacie się w tym nowym roku, co zrobić z tymi Waszymi długami, z tymi Waszymi problemami finansowymi, chcielibyście zmienić coś w swoim życiu, no bo przecież nowy rok, nowe postanowienia. Każdy z nas chciałby coś w życiu zmienić i to przede wszystkim na lepsze. Bardzo wiele osób ubożeje. Niestety goni nas inflacja, z tym są związane ogromne problemy finansowe. Tutaj popadamy w skrajności, w upadłości, nie mamy środków na spłatę naszych wierzytelności, rat kredytowych. Zastanawiamy się, czy kupić dzieciom coś do jedzenia, coś do ubrania, czy zabrać je gdzieś w jakieś fajne miejsce, czy zapłacić ratę, czy zapłacić czynsz. Wahamy się, żonglujemy tymi pieniędzmi, no bo coraz mniej ich w portfelu mamy. Dlatego też wiele rodzin skłania się do tego, żeby po prostu nie płacić rat kredytowych, bo jest nam to najwygodniejsze, z tym, że to ma dla nas później ogromne, no straszne konsekwencje. W związku z tym dlatego tak to wszystko wygląda w tym życiu. No i to nadaje nam, ta inflacja, te problemy, ta sytuacja ekonomiczna w naszym kraju doprowadza rodziny do zubożenia. W związku z tym jest ta nowelizacja, żebyście Państwo mogli z tego skorzystać. To nie jest po to, żeby to po prostu sobie było gdzieś tam zapisane w ustawie, tylko po to, żeby każdy Polak, który ma jeszcze troszkę oleju w głowie, zaczął ruszać tym, tym, tym wszystkim i zadbać o siebie, zadbać o swoją przyszłość. Jeżeli dziś nie zadbasz o swoją przyszłość, w tym roku, jest początek roku, nie zadbasz o swoją przyszłość, to kolejny rok przyniesie Ci jeszcze więcej problemów. Więc albo postanowisz, że zmienisz, skoro jesteś niewypłacalny, nie ze swojej winy, no bo przecież inflacja nie jest Twoją winą. Problemy ekonomiczne kraju nie są Twoją winą. To, że brałeś kredyty, zaciągałeś te kredyty z myślą o tym, że będziesz je w stanie spłacać, bo stać Cię było na spłatę tych kredytów, no to jest oczywistym, że y, Sąd uzna to, że, że ty jednak no, miałeś świadomość tego, że zaciągając ten kredyt, byłeś go w stanie spłacić, ale jak wygląda teraz sytuacja ekonomiczna w kraju, niestety doprowadziła do tego, że nie jesteś w stanie na dzień dzisiejszy uporać się z tak wysoką inflacją. To jest dla sądu normalne. Ja widzę, widzę tutaj po, po swoich klientach, po tym jak opisujemy te wnioski, jak to wygląda, jak sąd podchodzi. Drodzy Państwo, my mamy wspaniały sąd, mamy cudowny sąd. Z tego, co ja zauważyłam, bo każdy psioczył, że te sądy są takie, takie czy owakie, że niesprawiedliwe. Ja widzę, jak sądy czytają te upadłości, ja widzę, co ja w nich piszę, jak, widzę, jak reagują. Jeżeli widzą, że ktoś ma problemy, yy, ogromne problemy finansowe, natychmiast jest reakcja, jest natychmiast, jest natychmiast ogłoszona upadłość i sądy naprawdę czytają to, co do nich piszecie. Ważne jest, żebyście napisali o sobie prawdę, o swoich, yy, o tym, kim jesteście, jakim jesteście człowiekiem, jak się wydarzyło, jak doszło do tego, do tej niewypłacalności. Możesz zmienić swoje życie i możesz naprawdę w tym, na tym etapie swojego życia zaufać sądowi. Nie jest tak źle, jakby się Państwu wydawało. Ja z tego, co widzę i co zaobserwowałam, mamy naprawdę wspaniałych, uczuciowych sędziów, którzy podejmują takie decyzje, że ja widzę teraz, po latach mojej pracy, że ludzie wychodzą z naprawdę ogromnych problemów finansowych. Sądy im w tym pomagają. Do tego syndycy, naprawdę ci, którzy byli jacyś tam, że tak powiem, no nie bardzo podchodzili do ludzi podług upadłości, uważali, traktowali tych ludzi jako, jako jakieś zło konieczne, jako kogoś gorszego sortu, tak? Bo bardzo wiele osób, którym pisałam upadłość, czy tam prowadziłam, czy pomagałam, czy rozmawiałam, bardzo wiele osób mówiło mi właśnie o tym, że syndycy ich źle traktują. I na to też jest sposób. I też sąd, widzę, robi z tym porządki. Jeżeli zgłaszasz takiego syndyka, że, że jest, przysłowiowo mówiąc, no niestety, ale hamowaty, że poniża cię, możesz to zgłosić, możesz do sądu napisać o zmianę tego syndyka, syndyk zostanie ukarany, może nawet zostać pozbawiony swojego zawodu. Także to wszystko jest też w twoich rękach. Nie pozwól się też poniżać, nie pozwól się traktować źle, ponieważ każdy z nas jest taki sam, tak, taką samą osobą. Wszyscy jesteśmy jednością i wszyscy zasługujemy na szczęście i na dobrostan tego świata. A to, że tobie się powinęła noga, bo jesteś w gorszej sytuacji, to nie znaczy, że ktoś ma cię traktować gorzej czy źle. Musisz sam siebie najpierw zacząć traktować w porządku, musisz sam siebie szanować i kochać, wtedy też cały świat będzie kochał ciebie i szanował. Musisz do tego dotrzeć, musisz to zrozumieć i w końcu będziesz wiedział, na czym stoisz. Wtedy poczujesz, że żyjesz. Wtedy świat się przed tobą otworzy, zobaczysz fajnych ludzi wokół siebie, poznasz tych ludzi, ponieważ tylko tacy ludzie będą z tobą rezonować. A więc możesz zrobić w swoim życiu bardzo wiele. Możesz zmienić to swoje życie. Jeżeli dzisiaj toniesz w długach, to z-, przygotuj swoje dokumenty na temat tego, jakie dokumenty potrzebujesz przygotować do upadłości. Po prostu napisz do mnie maila. Maila możesz znaleźć, czy kontakty, namiary do mnie możesz znaleźć naprawdę wszędzie. Wystarczy wpisać moje imię, nazwisko. Ja wyślę Ci całą listę dokumentów, jakie musisz skrupulatnie przygotować do upadłości. Opisanie wniosku, uzasadnienia jest dla Ciebie najważniejsze. Składasz taki wniosek, przygotujesz, przygotowujesz dokumenty, kserujesz te dokumenty, dostarczasz je do sądu, do sądu gospodarczego, składasz je w dwóch egzemplarzach i oczekujesz na ogłoszenie upadłości. Kiedy otrzymasz postanowienie z sądu, że Twoja upadłość została ogłoszona, kontaktuje się z Tobą syndyk. I teraz tak, rzeczywiście syndyk kontaktuje się już jako pierwszy. Kontaktuje się z Tobą, ponieważ to syndyk od razu dostaje informację w K R Z-cie, że jest ogłoszona upadłość i zanim Ty dotrzesz do tego K R Z-u, czy zanim do Ciebie dotrze pismo z sądu, dowiesz się o tym, że została ogłoszona u Ciebie upadłość, wtedy syndyk chce tego kontaktu z Tobą, kontaktujesz się z nim, wypisujesz mu ewentualnie jakieś dokumenty i syndyk robi lwią robotę. Syndyk działa, y, informuje Twoich wierzycieli, zajmuje Twoje wynagrodzenie, kończą się wszystkie egzekucje komornicze i tak dalej. Nawet jeżeli miałeś prowadzoną egzekucję z nieruchomości, to ona natychmiast się zamyka. Przejmuje to syndyk. Tylko że pamiętaj, że u syndyka, jeżeli masz, jesteś w egzekucji na przykład komorniczej y, nieruchomości, to musisz wiedzieć, że y, u komornika niekoniecznie pozbędziesz się wszystkich długów, bo komornik sprzeda za jakąś kwotę twoją nieruchomość, ale niestety ty nadal zostajesz z długami, bo niekoniecznie spłaci wszystkie twoje zobowiązania. Natomiast zupełnie inaczej wygląda to w upadłości konsumenckiej. Nie dosyć, że zostanie na przykład zlicytowana twoja nieruchomość, zostanie, zostaną spłacone wszystkie twoje zobowiązania, do tego nie dostajesz planu spłat, to jeszcze dostajesz pieniądze na to, aby wynająć na dwa lata mieszkanie. Teraz przygotowuję upadłość, która też postawiła, osobie, która postawiła na szale cały swój dom, cały swój dorobek, majątek i powiedziała, że chce rozpocząć zupełnie nowy etap w swoim życiu, zupełnie inaczej chce go zacząć. Osoba, która walczyła o wszystko, o każdy, o każdą ym, część swojej firmy. Niestety tak się stało, że stała się niewypłacalna. Chce rozpocząć nowe życie. Dlatego powiedziała, że nie chce tej nieruchomości. Chce małe mieszkanie, Pewnie na początek do wynajęcia, ale chcę rozpocząć zupełnie i zupełnie inaczej żyć. Niestety nie każdemu się powiodło w życiu. Nie każdemu przedsiębiorstwu się powiodło. Niestety na to wszystko miały wpływ lockdowny, na to wszystko miały wpływ e, cała ta pandemia, e, całe te zamknięcie wszystkich firm. To dopiero dzisiaj wychodzi, to dopiero dzisiaj przedsiębiorcy przecierają oczy, kurczę, inwestowałem w coś, co e, jest nierentowne, co stało się dla mnie kulą u nogi, co stało się ogromnym problemem. Przecież przedsiębiorca odpowiada całym swoim majątkiem. Tutaj nie będzie się ciebie komornik pytał, e, czy ty prowadziłeś działalność i jakie długi masz z działalności, a jakie masz ze swojego prywatnego majątku. Na dodatek twój współmałżonek odpowiada za twoje zobowiązania, jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą. Jeżeli nie masz oddzielności, to majątek twojego męża wchodzi w skład spłaty tutaj zobowiązań. Pomimo tego, że nie podpisał, nie pożyrował żadnej pożyczki, ale jeżeli chodzi o egzekucję, to tak to w egzekucji wygląda. Zdecyduj, że zrobisz coś ze swoim życiem. Masz nowy rok. Przygotuj sobie notes. Notes kosztuje, no powiedzmy dziesięć złotych. Zapisz w nim swoje plany życiowe. Zapisz je. Ja robię tak, ja Wam powiem, jak ja robię. Ja sobie kilka lat temu po przejściu szkolenia założyłam taki zeszyt, mój zeszyt marzeń, plany moje życiowe. I powiem Wam kiedyś jeszcze, kiedy tam pracowałam na etacie, kiedy, kiedy zupełnie inaczej wyglądało moje życie i mój świat, też miałam mniej wiedzy, że tak powiem, na temat rozwoju osobistego, prawa przyciągania, tego, co w swoim życiu, jak to, jak zmienić swoje życie, jak to zrobić. To powiem Wam, zaczęłam szukać, wpadać na YouTubie na różne takie filmiki, myśleć nad tym, jak, jak skoro inni mogą, to dlaczego ja tego nie mogę? I po jednym konkretnym takim szkoleniu, no to było już takie konkretne szkolenie, po prostu zrobiłam tak, jak tam mi podpowiedziano. Przygotowałam sobie swój zeszyt marzeń. I wierzcie mi, że zapisałam sobie w tym zeszycie tak, moje plany, które mam na konkretny rok. I na przykład podzieliłam go na miesiące, że na przykład do końca powiedzmy lutego chcę osiągnąć to, to, to i to. Tam do końca maja to i to. W grudniu chcę już mieć to i to. I naprawdę sięgam po marzenia z wysokiej półki. To nie jest, że chciałabym, nie wiem, schudnąć kilogram, tak? Um, czy, czy jakieś takie, wiecie, jakieś takie przyziemne sprawy. Lecę z grubej rury, z grubej półki po prostu. Sięgam po rzeczy z wysokiej półki i naprawdę nie zastanawiam się nad tym, jak to dostanę, ponieważ właśnie w tym prawie przyciągania, w tym całym szkoleniu, w tym, w tych wszystkich, w, tym, w tej wszystkiej wiedzy, którą mam, którą Osiągnęłam przez, przez lata, yy, nabyłam przez lata, dowiedziałam się, że mogę w życiu osiągnąć wszystko to, co chcę, tylko muszę to czuć. Musisz to czuć. I tak samo jest, dlatego tłumaczę to właśnie na takim programie jak Upadłość konsumencka, żebyś zrozumiał, że ktoś na przykład mówi do ciebie, że nie oddłużysz się, bo masz tego tak dużo, masz takie problemy, jesteś takim nieudacznikiem, że sobie nie poradzisz. I dopóki będziesz się widział takim nieudacznikiem, dopóki będziesz um, czuł się taką osobą skończoną, taką gorszą niż inni, no to tak też będzie wyglądało twoje życie i nigdy nie odważysz się i nie powiesz, dobra, start, teraz stawiam na siebie, jestem ja ważny, ja jestem teraz ważny, ja chcę zmienić swoje życie. Ja zmienię wszystko w moim życiu, właśnie poprzez to, że się oddłużę i ja wam udowodnię, że to się da zrobić. Szykujesz dokumenty, składasz wniosek do sądu, otrzymujesz postanowienie o upadłości i naprawdę twoje życie się zmienia. Bo to, że dostaniesz plan spłat, jeżeli jesteś osobą pracującą, to, że dostaniesz plan spłat, jakikolwiek, możesz dostać trzysta, możesz sto, dwieście. Możesz się zwrócić do profesjonalisty, który pomoże ci w tym, żeby ten plan spłat był minimalny. Możesz zadzwonić, możesz napisać, ja powiem ci, jak to zrobić. Po to jestem. Po to jestem dla was, żeby wam też pomóc w tym, że jak, jak macie osiągnąć tą, tą swoją, jak zbudować tą swoją fajną przyszłość, bo każdy może. I wracając do tego zeszytu marzeń. Wypiszmy sobie wszystko to, co chcemy w tym nowym roku osiągnąć. Od A do Z. Niech to będzie praca, finanse, rodzina, yy, miłość, yy, wakacje, wszystko. Wszystko po kolei sobie opisz. Kiedy, co chcesz osiągnąć, gdzie co chcesz zwiedzić, gdzie chcesz jechać i napisz sobie, jakim chcesz być człowiekiem za pięć i dziesięć lat. I nie zastanawiaj się, jak to do ciebie przyjdzie, bo zobaczysz, że nagle otworzą się przed tobą furtki, o których byś nawet nie pomyślał. Otworzą się przed tobą furtki, które pokażą ci drogę. Ktoś do ciebie zadzwoni, zaproponuje ci nową pracę. Ktoś poda ci rękę i podpowie ci. Przejrzysz jakiś materiał w mediach i nagle do ciebie dotrze, że kurczę, to się tak da zrobić. Tak w ten sposób ja działałam. W ten sposób do mnie docierały i otwierały się u mnie te wszystkie y, pozostałe klapki, tak? Możesz to, możesz tamto, możesz rzucić pracę na etacie, możesz być sobą. Nie musisz się wstydzić mówić do ludzi. Możesz tym ludziom pomóc i dostać od nich wdzięczność za to, że jesteś. Kiedyś wstydziłam się, kiedyś mój filmik, gdybyście zobaczyli kiedyś mój filmik na, na YouTube'a, czy tam nawet na Facebooka, który wrzuciłam, to ja go piętnaście razy nagrywałam i piętnaście razy go wymazywałam, bo się wstydziłam tego, co mówię. Wstydziłam się, bo myślałam, pomyślałam sobie, jak mnie ocenią ludzie, jak ja wyglądam, a może mam za duży nos, a może mam za małe usta, a może jestem, nie wiem, za stara albo cokolwiek. Dzisiaj nie interesuje mnie to, co powiedzą na mój temat ludzie.
Bo ci ludzie, którzy ze mną źle rezonują, będą na mój temat mogli powiedzieć wiele rzeczy. Bo oni rezonują właśnie z tym, to w nich jest to zło. To w nich jest ta zawiść, ta nienawiść, ta wredota yy, największa świata i tak dalej. A ludzie, z którymi yy, będę rezonować, będą yy, myśleli o mnie dobrze. I tylko z takimi ludźmi chcę przebywać, z takimi ludźmi chcę być i z takimi ludźmi chcę tworzyć świat. I wierzcie mi, że w tej upadłości, właśnie poprzez upadłość tworzę z takimi, z tymi ludźmi naprawdę fajny świat. To są ludzie, do których zawsze mogę się odezwać. To są ludzie, którzy zawsze dobrze mi życzą, bo ja im dobrze życzę, bo ja zrobiłam im w życiu dobrze. I wierzcie mi, że to się da zrobić. Możesz w swoim życiu zmienić wszystko, możesz osiągnąć wszystko. Możesz motywować innych ludzi i możesz wykonywać pracę, jaką tylko chcesz, tylko musisz ją znaleźć w sobie. Bo bardzo wielu z nas pracuje, ma pracę, której nie lubi. Dlatego, że wziął ją, no bo musi się z czegoś utrzymać. Ale tak naprawdę ma swoje inne pasje. Chciałby robić zupełnie co innego. Chciałby być zupełnie kim innym, ale nie ma odwagi tego zrobić. Trzeba się zawsze zastanowić, co chciało się robić w dzieciństwie, kim chciało się być, o czym się marzyło. I zacząć to realizować. Może małymi kroczkami. Nie musisz od razu, nie wiem, powiedzmy ze sprzedawcy stać się stewardessą, tak? Czy prezesem banku. Możesz krok, małymi krokami najpierw wykonać jakiś jeden ruch, ktoś poda ci rękę, zrobisz kolejną rzecz, znowu coś się u ciebie zadzieje, znowu zrobisz kolejną rzecz i tak krok po kroku, krok po kroku zbudujesz sobie fajną przyszłość. Wyobraź sobie, że dzisiaj mamy ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jesteś młodą osobą, masz dwadzieścia parę lat i nie wiesz, jak masz swoje, swoje życie odmienić. Wiedzy też nikt ci nie nałoży do głowy nagle, ma-, mając tych lat dwadzieścia parę. Ja jak miałam dwadzieścia parę lat, zupełnie inaczej myślałam. Moje, moje priorytety to była rodzina, dzieci, mleko, pieluchy i tak dalej. Dzisiaj zupełnie inaczej patrzę na świat. Dzisiaj mam to już za sobą, zdobyłam doświadczenie, zdobyłam wiedzę, uczyłam się, kończyłam studia, robiłam to, tamto, siamto, ale tym, nie, tym, nie o tym chciałam mówić. Tylko chciałam wam pokazać, że świat można budować małymi krokami do tego celu. Nie otrzymasz wszystkiego naraz, mając dwadzieścia lat. Nie będziesz zarabiał po piętnaście dwadzieścia tysięcy, mając dwadzieścia trzy lata, rozpoczynając pracę. Musisz nabyć doświadczenia. A jak nabędziesz tego doświadczenia, wtedy możesz budować swoją markę osobistą. Możesz budować siebie, możesz, możesz doświadczać tego, tego życia, tego świata. Tylko dzisiaj startuj dobrze, zacznij dobrze. Przeczytaj fa- fajne książki motywacyjne.
Polecam bardzo wiele książek. Ja mam tutaj całą półkę książek, które przerobiłam przez lata, które pomogły mi wystartować i otworzyły mi oczy na świat, na wszystko to, co mnie wokół otacza. Otaczam się fajnymi ludźmi, posprzątałam sobie ludzi toksycznych ze swojego życia i jestem przez to szczęśliwsza. Mam cudowną rodzinę, mam wspaniałe dzieci, dorosłe, już mam wnuki, bo babcią już jestem. Także wierzcie mi, że naprawdę da się w życiu osiągnąć wszystko. Wy też możecie stanąć dziś na starcie i zmienić swoje życie o sto procent. Naprawdę o sto procent. Nie bój się tego. Nie bój się tego, że trzeba zebrać dokumenty, tylko rusz cztery litery. Ściągnij sobie BIK, udaj się do komornika, pościągaj sobie wszystkie swoje wierzytelności, jeżeli nie wiesz, gdzie jesteś zadłużony. To ci naprawdę wystarczy do tego, aby dziś ogłosić upadłość. Przygotuj swoje dokumenty, złóż wniosek, syndyk poprowadzi ci twoją upadłość, do roku zamknie ci ją, dostaniesz plan spłat i żyjesz, człowieku. Po prostu żyjesz. Żyjesz swoim życiem, o jakim marzysz. Pomału. Będziesz sobie ten plan spłat spłacał spokojnie. Ale nie masz już zajęć komorniczych, nikt cię nie ściga, nie masz egzekucji, nikt nie nachodzi cię, nie puka do ciebie, nie wali do ciebie z butami do twojego życia. Zastanów się, czy warto. <clears throat> Zastanów się, czy warto poświęcić troszkę czasu na to, aby życie mieć lepsze. Kochani, życzę Wam naprawdę wszystkiego dobrego. Życzę Wam, żebyście na tym starcie życiowym stanęli w końcu, żeby po, żebyście wstali z tych kolan. Nie chcicie żyć na państwówce. Co Wam da takie życie? Co Wam takie życie da, skoro każdy z nas, każdego z nas Bóg stworzył po to, żeby dał z siebie, każdy z nas jest cudem na tym świecie. Każdy z nas ma w sobie niesamowitą moc, energię i potencjał, żeby coś w życiu robić. Jedni odkryli to już wcześniej. Ktoś uwielbia być lekarzem, kocha tą pracę, ktoś, nie wiem, dentystą, ktoś y, chc- uwielbia y, być księgowym, ktoś prawnikiem, ktoś nauczycielem. Każdy ma jakąś misję w tym życiu. <coughs> Ty też możesz mieć swoją misję i na pewno ją masz. Tylko ją w sobie odkryj. Kochani, nie będę y, przedłużała też tego live'u. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Widzę, że tutaj jakieś pozytywne komentarze lecą, serducha i tak dalej. Ja oczywiście wrócę do Was na dłuższy live, żeby znowu wytłumaczyć Wam po kolei co i jak. Chciałam dzisiaj tylko troszkę podbudować Was do, do tego, abyście w tym nowym roku coś ze sobą zrobili, zmienili, żebyście podjęli decyzję, że Upadłość konsumencka będzie priorytetem dla Was, że zrobicie ze swojego życia naprawdę arcydzieło, bo możecie to zrobić, że nie trzeba być załamanym, że nie trzeba klęczeć wiecznie na kolanach i prosić, prosić się państwa o jałmużnę. Nie prosić się o to, żeby mops dał Ci zasiłek, żeby mops rzucił Ci parę złotych na to, żebyś mógł kupić sobie jedzenie. Możesz zrobić wszystko. Możesz zacząć pracę, możesz odkryć w sobie takie pasje, o których nawet nie marzysz. Jeżeli masz z tym problem, napisz do mnie, możemy umówić się na prywatne konsultacje. Ja Ci powiem, jak zacząć wystartować w życie. Opowiem Ci o swoim, powiem Ci, podam Ci przykłady ze swojego życia, jak przestałam w siebie wątpić, a jak zaczęłam w siebie wierzyć i Ty możesz zrobić to samo. Wielu osobom naprawiłam życie, jestem z tego naprawdę dumna i cieszę się, że te osoby do mnie trafiły, ale nic nie dzieje się bez przyczyny. One po prostu miały trafić w odpowiednie miejsce. Życzę Ci naprawdę powodzenia. Jeżeli masz problemy, to się nie poddawaj, bo za dziesięć lat te problemy będą dla Ciebie śmieszne. Wróć kilka lat wstecz. Miałeś pewnie jakieś problemy, jak każdy z nas. One były dla nas ogromnym problemem. Wręcz wpadaliśmy w rozpacz. Byliśmy załamani totalnie, bo mamy problem. A co dzisiaj się z tym problemem stało? Śmiejesz się z niego? Bo ja tak miałam. Jak spojrzałam na mój problem sprzed dziesięciu lat, to dzisiaj mogę się z niego śmiać i powiedzieć sobie, aleś ty była głupia, że się tak strasznie tym przejmowałaś. Tak samo dzisiaj twój problem życiowy, jakikolwiek, a przede wszystkim finansowy, jest dziś, może, może dzisiaj być ogromnym problemem, a za pięć lat, a już na pewno za dwa lata będziesz się z niego śmiał. Tak jak śmieje się bardzo wielu moich klientów. Naprawdę. Kochani, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Ja rzeczywiście jestem ciekawa, z ciekawości rzucam okiem, co się tutaj zadziało. I jeżeli chcecie się ze mną umówić na rozmowę, na konsultację, jak najbardziej można. Telefon do mnie znajdziecie wszędzie, gdzie się da. Dobrze, że jesteś. Dziękuję. Witam wszystkich. Będę czytać te wasze... Jak temu zapobiec? To yy, byłaby świetna informacja, ale rzeczywiście to jest świetna informacja i można temu zapobiec. Yy, jak sprawdzić, ile pieniędzy ściągnął już syndyk? To są żadne tajemnice. Piszesz do syndyka. Zresztą na koniec, yy, na zamknięcie upadłości syndyk przysyła Ci, ile yy, pieniędzy ściągnął. I powiem jeszcze fajną rzecz. Yy, wiecie, co się dzieje? Dzieje się tak, że jeżeli syndyk na przykład ściągnie jakieś pieniądze, powiedzmy, ściąga Ci dosyć sporą kwotę. Mówię tutaj o kwotach tysiąc złotych miesięcznie, dwa tysiące, bo też tak u klientów mam, że na przykład syndyk ściągnął, powiedzmy, ściągał dwa, dwa i pół tysiąca złotych miesięcznie, no i później zamyka po roku czasu tą upadłość i na przykład klientka y, dzwoni do mnie, mówi: Aneta, wiesz, co się stało? Syndyk mi zwrócił pieniądze, zwrócił mi dwadzieścia tysięcy i mówi, ja nie wiedziałam, co ja mam z tym zrobić. Ja byłam w głębokim szoku.
Czy on się nie pomylił? Nie. Syndyk ściąga tyle, ile musi ściągnąć, a to, co pozostaje, to w bardzo wielu przypadkach po prostu tak. Najpierw pokrywa koszty sądowe, swoje wynagrodzenie i te pieniądze pozostałe zwraca, zwraca ci. A więc możesz być bardzo mile zaskoczony, kiedy syndyk do ciebie zadzwoni i napisze ci, albo napisze, że masz podać mu aktualny na przykład numer rachunku bankowego, bo będzie ci chciał wysłać niespodziankę i dostaniesz naprawdę fajną gotówę. Także są, dzieją się rzeczy naprawdę niesamowite. I nie wiem, czy u mnie się takie rzeczy dzieją niesamowite, że do mnie ci te osoby przychodzą, mówią, że tak się stało, tak się stało. Ja mam nadzieję, że kiedyś ktoś tu zacznie mi potwierdzać te rzeczy, które się dzieją, chociaż ja wiem, że się, że jest po prostu, um, że każdy się wstydzi mówić o takich rzeczach. Dlatego ja nigdy nie wymagam od swoich klientów, żeby mówili, że stało się tak, czy tak, czy tak, bo każdy chce to zachować dla siebie. To nie jest budowa domu czy remont ogródka, tylko to jest po prostu upadłość i ludzie się tego wstydzą, dlatego też tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej, kochani, bo ja muszę kończyć. Mam naprawdę bardzo dużo pracy, dlatego wybiorę dla Was taki fajny dzień. Ogłoszę, że będzie ta, ten live i sobie jeszcze pogadamy. Ja będę Was motywować, jak tylko mogę. Um, Cześć śliczna, cześć piękny. Kochani, piszcie do mnie, bo ja bym musiała teraz poświęcić do, no, naprawdę dużo czasu, żeby Wam na te wszystkie pytania odpowiedzieć. Na moim profilu macie dokładnie, e, macie filmiki, zadajcie mi pytania, ja Wam w wolnej chwili będę odpowiadała filmikami. Jeżeli tak mogę zrobić, to bardzo Was o to proszę, bo ja naprawdę mam bardzo dużo pracy, ja się muszę wyrobić. Każda osoba, która do mnie trafia, to jest mój V I P i on musi być obsłużony po prostu po V I P-owsku, więc nie ma tak, że ja zostawiam jakąś robotę, że ją rzucam w kąt i jak ja jestem słowna, że ja komuś coś robię za tydzień, to to ma być na blacie i nie ma dyskusji. Dlatego, kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście. Dziękuję Wam za to, że przyszliście dzisiaj na ten mój krótki, spontaniczny live i zapraszam Was serdecznie już niebawem do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, a ja się tutaj odłączam.